Siema wszystkim, z tej strony Ninja Games, a to jest taki krótki odcinek informacyjny, gdzie powiem wam, czemu tak mało nagrywam filmy dla was z gier. Na początku chcę was za to bardzo, ale to bardzo przeprosić. No i teraz chcę wam powiedzieć, czemu tak jest. Ponieważ ja nagrywam dla was filmy zazwyczaj, jak nikogo nie ma w domu. Jak nie ma nikogo w domu, to nagrywam. A na przykład jak są wszyscy w domu, no teraz to praktycznie przez kilka tygodni są praktycznie wszyscy w domu, więc po prostu nie mogę dla was nagrywać filmów, ponieważ jak wszyscy są w domu, to panuje taki hałas i praktycznie taki typu rzeczy. Ale słuchajcie, we wrześniu, czyli już za 2 tygodnie, jakby tego tygodnia nie liczyć, bo dzisiaj jest już 12. Nie, czekajcie, 12? Momencik, sprawdzimy. 12, tak, dzisiaj jest 12 i jakby tego tygodnia nie liczyć, to za 3 tygodnie będzie wrzesień, słuchajcie. I we wrześniu, z tego co wiem, będę miał swój pokój, słuchajcie. Wreszcie, wreszcie będę miał swój pokój i będzie fajnie. Tylko że niestety nie wiem, którego września. Czy pierwszego, czy drugiego, czy trzeciego, tego nie wiem. Bo na przykład powiem, że na przykład 1 września będę miał swój pokój, tak? A niestety tutaj się plany zmienią i nie będę miał tego swojego pokoju 1 września, nie? No, ale słuchajcie, jak już będę miał ten swój pokój we wrześniu, to wtedy już wracam z nagrywaniem, ponieważ na razie zrobiłem sobie taką krótką przerwę od nagrywania, zarówno jak i na kanale Ninjago, jak i tutaj. Więc po prostu, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo na razie mam tylko jedną grę skończoną, słuchajcie, i to jest gra Lego Marvel Super Heroes. I nie uwierzycie, jak długo ja się z tą grą męczyłem, znaczy jak ja długo tą grę nagrywałem. Pierwszy odcinek z tej gry na 100% pojawił się 1 maja 2021 roku, czyli praktycznie rok już nagrywam tą grę, nie? I skończyłem nagrywać tą grę, uwaga, 21 lipca 2022 roku. Więc całkiem niezły wynik, nie? A w sumie ta gra nie jest aż taka, jakby to powiedzieć, najdłuższa, ponieważ teraz najdłuższą grą to jest Lego Star Wars Skywalker Saga. I słuchajcie, coś mi się wydaje, że ja grę Lego Star Wars Skywalker Saga również będę nagrywał ponad rok. Ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Chociaż zobaczymy, zobaczymy. Ponieważ już jest teraz sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, więc nie wiadomo, jeszcze trzeba będzie zrobić tę grę na 100%, więc no zobaczymy, nie? Właśnie tak, słuchajcie, będzie wyglądać, czyli słuchajcie, po prostu no nie gniewajcie, znaczy bardzo was przepraszam za to, że teraz nie ma tych odcinków i proszę was, nie gniewajcie się na mnie, ponieważ to praktycznie nie jest moja wina, znaczy no Mógłbym w sumie nagrywać dla was inne gry, na przykład mobilne, na przykład na telefonie. To bym mógł sobie iść na dwór i po prostu nagrywać na dworzu dla was filmy. Ale taka opcja odpada, ponieważ na dworzu teraz też jeżdżą traktory i praktycznie jest hałas, nie? No więc po prostu, jeśli chodzi o nagrywanie filmów, to ja po prostu mam pecha. Ale słuchajcie, może już we wrześniu już będę miał swój ten pokój, więc wtedy powrócę z nagrywaniem, nie? Dobra, okej, słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia we wrześniu. Nie wiem którego, ale któregoś tam września się zobaczymy i wtedy, słuchajcie, ten kanał odniesie sukces. Ja tak myślę, że ten kanał we wrześniu odniesie sukces i będzie tutaj, no po prostu ten kanał będzie lepiej wyglądał, tak jak będę miał swój pokój, ponieważ no wiadomo, jak nie mam tego swojego pokoju, to ten kanał też tak słabo wygląda, ponieważ nie zawsze tutaj nagrywam, nie, filmy. No. No dobra, okej. To w takim razie już bez żadnego przedłużania. Trzymajcie się, no i zostawcie jakąś łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, no i trzymajcie się. No i do września.